Hej, witam Was bardzo serdecznie w kolejnej recenzji. Z tej strony Mateusz z Apple na YouTube. Dzisiaj przygotowałem dla Was słuchawki Beats Solo 2 od doktora Dre. Są to słuchawki, jak widzicie, w kolorze czerwonym, produkt Red, czyli część dochodu ze sprzedaży tych słuchawek idzie na fundację walczącą z AIDS. Ale to nie jest głównym jakby aspektem przy wyborze tych słuchawek. Chciałbym Wam powiedzieć trochę o designie, o jakości i w ogóle kilka słów o tych słuchawkach. Serdecznie zapraszam. Tak jak już zapewne widzieliście w unboxingu tych słuchawek u mnie na kanale, pokazywałem Wam, co jest w pudełku, ale pokażę Wam szybciutko jeszcze raz, bo chodzi mi o to, że w zestawie oczywiście znajduje się same słuchawki, przewód, ale także bardzo fajny futerał, można powiedzieć idealnie pasujący do rozmiaru tych słuchawek, więc jest to jakby zakup kompleksowy, bo macie też w czym schować od razu to. Wygląda ten pokrowiec tak. Jest tutaj wyłożony takim materiałem, aby tym słuchawkom się nic nie stało, gdy będziecie je przenosić. Ale skupmy się teraz na samych słuchawkach. To chciałem dodatkowo Wam pokazać. Same słuchawki według mnie prezentują się świetnie. Naprawdę o gustach się generalnie nie dyskutuje, ale wiele osób twierdzi, że właśnie te słuchawki są bardzo cenione generalnie za design. Mi ten design się podobał. Muszę Wam sekundę opowiedzieć o tym, co miało miejsce wcześniej z tymi słuchawkami, a mianowicie z ich poprzednikami. Miałem Solo HD, czyli wersję tą pierwszą i powiem Wam szczerze, że one niestety się złamały. Nie było to miłe, bo te słuchawki były ultra jakby tamte nieodporne na żadne zrzuty czy tego typu rzeczy. Jakiś lekki nacisk od razu powodował, że one się złamały mi tutaj, a potem cały pałąk się zniszczył. Więc w tych słuchawkach miało być to poprawione. No i przez ten okres, który używam tych słuchawek, już jakiś czas ich używam, no zauważyłem, że naprawdę jest tutaj ta konstrukcja poprawiona tego pałąku. Po pierwsze, można wyginać je teraz. Zastosowano tu inaczej, inną budowę tego. I oczywiście nie mam zamiaru sobie ich tutaj rozwalić, bo to jest wszystko w granicach jakiegoś ludzkiego rozsądku, żeby używać, ale teraz o wiele łatwiej, nic nie trzeszczy, jak wkładacie na głowę, nie musicie się też bać, że od razu się to rozwali, ten pałąk jest wytrzymały. Jest on o tyle dobry też, że nie ma jakiegoś dłuższego nacisku na głowę. Co do samych tych nauszników, że tak powiem, są wykonane ze sztucznej skóry. Też ucho w ogóle i dopasowuje się do tego, ale nie męczy się przede wszystkim. Nie ma tu, że szmyra mnie cały czas coś, albo że denerwuje mnie, albo jest za duży nacisk. Nie ma tego typu rzeczy w tych słuchawkach.
I dobrze izolują dźwięk, dobrze izolują otoczenie, nic nie słychać z zewnątrz, ani także osoby na zewnątrz. Oczywiście też w jakichś granicach, powiedzmy, jeśli puścimy utwór gdzieś na 75-80% głośności, to nikt obok nas nie usłyszy tego. Oczywiście jeśli się nie będzie wsłuchiwał, tak? Ale w normalnych warunkach nikt nie usłyszy tego, natomiast jeśli puścicie na full, to już będzie raczej słychać, bo to tak testowałem i muszę Wam tu obiektywnie powiedzieć, że tak ultra nie wyciszają, żeby osoba z boku nie słyszała tego, co my słuchamy. Natomiast jeśli my słuchamy kogoś, to nie ma opcji, żebyśmy usłyszeli przy puszczonej muzyce, co ktoś do nas mówi. Te słuchawki naprawdę świetnie, świetnie izolują to. Dodatkowo są składane, czyli właśnie do podróży myślę, że idealnie się nadają. Generalnie to są słuchawki takiego typu miejskiego, można je wziąć i do autobusu, i do jakiegoś pociągu na jakąś, może nie mega długą trasę, ale jakąś dłuższą. I wtedy bez problemu możemy sobie z nimi też poradzić poprzez takie zgięcie. Jak widzicie, tutaj są ruchome te nagłówki, są, nie wiem, na takiej kulce przymocowane, co ma powodować właśnie te idealne dopasowanie się do głowy i powiem Wam szczerze, że to się sprawdza, czy leżę sobie w łóżku i mam głowę na poduszce i wtedy te słuchawki też mają komfort. Czy ja mam komfort i kiedy chodzę, nie wiem, z nimi na głowie, też nic się nie dzieje. Tak jak widzicie, kabel jest oczywiście odpinany, jest podłączany do lewej jakby tej słuchawki. Druga strona jest oczywiście do urządzenia. Są one przystosowane oczywiście do sprzętu Apple'a w ten sposób, że macie tutaj pilot, który ma generalnie wszystkie funkcje, opierają się właśnie do iPhone'a, ponieważ no, zmiana głośności, zwiększanie, no to zmiany głośności jest generalnie tak samo wszędzie, natomiast są tu jakby kombinacje przycisków, to znaczy jedno zatrzymanie powoduje, jedno kliknięcie powoduje zatrzymanie utworu, dwa następną piosenkę, trzy powodują cofnięcie się utworu. Naprawdę to ułatwia sprawę. Dodatkowo jest mikrofon, który na przykład <laughs> świetnie sprawdza się, kiedy gracie. Nie chodzi mi o jakieś gry tam bardzo takie wymagające szybkiej reakcji, ale jeśli na przykład gracie sobie jakiś mecz przez komputer czy przez, nie wiem, PlayStation i z kimś rozmawiacie, to naprawdę się to sprawdza, ponieważ no, można spokojnie sobie tutaj komentować wydarzenia, które właśnie się odbywają. Generalnie podsumowując już sam wygląd tych słuchawek, konstrukcja jest dość masywna, dość sztywna, ale zarazem bardzo komfortowa. Jest tutaj ten plastik taki dość połyskujący, przez to może mieć to po prostu taką wadę, że będą się palcować te słuchawki, ale to jest też taki styl tych słuchawek, mi się osobiście podoba i wielu osobom się także podoba ten design. Niektórym oczywiście się nie musi podobać, bo taką można mieć opinię, no ale natomiast myślę, że to są jedne z lepszych słuchawek pod względem designu na rynku, jakie są obecnie, naprawdę ładnie, ładnie są wykonane. Chciałbym się teraz skupić na brzmieniu tych słuchawek, bo jest to niewątpliwie jeden z najważniejszych, jak nie najważniejszy aspekt przy wyborze tych słuchawek.
No, nie ukrywajmy, te słuchawki są pod wielką falą krytyki generalnie za to, że są przepłacane, za to, że ten dźwięk jest beznadziejny według niektórych, ale to już takie skrajne opinie pomijam. Dla mnie one są nieuzasadnione i przeważnie te osoby, które tak nawet komentują, nigdy nie miały tych słuchawek. Ja tak nie uważam, sądzę, że te słuchawki są naprawdę na wysokim poziomie. Plus tego jest, że jest świetny design w mojej opinii, więc dla mnie te słuchawki są naprawdę strzałem w dziesiątkę. Natomiast co do brzmienia, są to słuchawki, no nie ukrywajmy, stworzone do muzyki pop, do muzyki elektronicznej, generalnie do żywych utworów, chociaż spokojnie też tu dają radę, ale nie jest to już ten poziom. W porównaniu do Solo jedynek, jeśli dobrze pamiętam, jeśli sobie przesłuchałem też w sklepie teraz, żeby przypomnieć sobie, jak tam brzmiało to, powiem wam szczerze, że to jest naprawdę już poziom wyżej, większy poziom nawet. Można powiedzieć, że tu już jest przeskok widoczny, bo jest poprawione te brzmienie. Co do basu, jest on naprawdę fajny, nie zagłusza muzyki, a możemy poczuć naprawdę takie przyjemne wibracje. Naprawdę, naprawdę jest ok. Stereofonia tych słuchawek jest dość dobra. Nie jest to może dźwięk bardzo przestrzenny, ale generalnie jest to dźwięk czysty. Bardzo się dobrze go słucha. Jedną rzeczą, która może nie jest jakąś mega dużą wadą, ale muszę ją Wam powiedzieć, jest to, że może nie oddają one takich, nie wiem, szczegółów, takich wyjątków, takich, nie wiem, smaczków, jakiejś muzyki, detali, tego typu rzeczy. Podsumowując, te słuchawki są naprawdę dobrym wyborem w swojej kategorii cenowej, bo jest to koszt około 800 zł w porównaniu do na przykład Beats Studio 2, to jest już koszt trochę 1300 zł. Tam macie może większy troszeczkę komfort, bo te nauszniki są większe, natomiast naprawdę do takiego miejskiego przemieszczania się, czy do nawet słuchania w zaciszu domowym są naprawdę bardzo, bardzo ok. Jest duża różnorodność kolorów. Ja akurat wybrałem, tak jak mówiłem, produkt red, natomiast są różowe, zielone, niebieskie, szare, czarne, srebrne. Jest naprawdę masę, masę tych kolorów, więc do wyboru do koloru myślę, że wielu osobom te słuchawki no, sprawią przyjemność. Wykonanie jest, no, można powiedzieć, niemal perfekcyjne, bo nic tu nie skrzypi tak, że nie dałoby się po prostu wytrzymać z tym. Są wygodne w użyciu, wszystko jest dopracowane w najmniejszym szczególe, bo muszę Wam powiedzieć, że miałem różne słuchawki i często jest tak, że po tygodniu, po dwóch ta gąbka już rozlatuje się, już odpada, już widać tą faktycznie gąbkę ze środka. Tutaj nie ma tego miejsca, nie ma to miejsca po prostu, więc ja do tego przywiązuję dużą wagę, żeby tu nic nie odchodziło też od razu po nie wiem, kilkutygodniowym użytkowaniu, bo to będzie bez sensu. Takie słuchawki według mnie, że już gdzieś pokazujemy się z nimi, a one już mają gąbkę wystającą. To jest bez sensu, pewnie też się zgodzicie ze mną, więc pod tym względem jest ok. Tak samo brzmienie, tak jak Wam mówiłem, jest naprawdę ok. Oczywiście do tego rodzaju muzyki, jak ja Wam powiedziałem, pop, elektronika, Taka bardziej dynamiczna muzyka. Natomiast oczywiście nie nadają się do wszystkich gatunków, ale nie ma chyba takiej rzeczy, <laughs> która się nadaje do wszystkiego, tak? Bo jak się coś nadaje do wszystkiego, to jest do niczego zazwyczaj. Już się tego nauczyłem i pewnie Wy też. Generalnie polecam te słuchawki każdemu użytkownikowi, który właśnie słucha takiej muzyki, lubi mieć fajnie zaprojektowane słuchawki w modnym jakimś designie, sygnowane też fajną firmą, bo są to Beatsy kupione przez Apple, sygnowane przez doktora Drake'a, to naprawdę stoi za tym sztab osób, więc myślę, że naprawdę są godne polecenia. Ja generalnie już za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Jeśli macie jakieś do mnie pytanie bądź do tych słuchawek, to komentujcie pod filmem, bądź napiszcie do mnie na Facebooku, na Twitterze. Zaglądnijcie też do mnie na stronę, na bloga applenayoutube.pl. I ja za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Do zobaczenia. Cześć!